Witam serdecznie kolejny raz. Motyl cały czas macha skrzydłami, tymczasem doleciał do nas ŁUKASZ.
Dzień dobry.
Witamy Cię, ŁUKASZ, i chciałbym zapowiedzieć też dwa słowa, zanim coś powiesz jeszcze na Twój temat, ponieważ ŁUKASZ jest charakterystycznym uczestnikiem grupy rozwoju, niezwykle szczery, niezwykle otwarty i dający z siebie wszystko. I tutaj musimy też uważać na jego wrażliwość, ponieważ wszystkie jego doświadczenia są bardzo wyraziste. Zatem chcielibyśmy zapytać Cię, ŁUKASZ, ja chciałbym Cię zapytać, czy czujesz, że to wszystko, co robimy tutaj, ma dla Ciebie znaczenie? Czy coś może szczególnego chciałbyś przekazać tym, którzy nas oglądają?
Znaczenie jest ogromne. Generalnie odkąd zaczęliśmy pracować, bardzo dużo się zmieniło. Bardzo dużo.
Na polu prywatnym, czy osobistym, czy zawodowym i
Zawodowym, towarzyskim, ogólnym, że tak powiem.
zmiany.
Tak jest.
Gdybyś miał powiedzieć widzom, czy mają jakiekolwiek powody obawiać się czegokolwiek, gdy rozwijają się w sposób taki naturalny, czy jest jakiś moment, w którym byś powiedział, że nie warto z jakiegoś powodu, czy gdzie jest ta chwila, w której jest zawahanie? Powiedz mi, bo tutaj to bym chciał też zwrócić na to uwagę, że czasami jest takie zawahanie. Jakbyś chciał powiedzieć, dlaczego nie warto się wahać, dlaczego warto iść dalej z tym.
Wydaje mi się, niezależnie z jakiego środowiska człowiek pochodzi, bo są absolutnie dwa różne światy, zawsze warto i może być najgorsze środowisko, wiem o tym po sobie.
Tak.
Człowiek się naprawdę zmienia dzięki Jarkowi.
Dziękuję.
I chyba ja sam bym chciał, żeby więcej było takich powiem, chłopaków z blokowiska, z osiedli, chłopaków spod trzepaka, że tak powiem.
Którzy to zobaczą w tym jakąś jakość, że będą mogli się dobrze budzić po prostu ze świadomością, że się poznają i że coś mogą.
Żeby chcieli być przede wszystkim sobą, a nie udawać kogoś przed kimś.
Tak jest. To bardzo wartościowe. Ci, którzy nas oglądają, a mają tego typu zastanowienie, czy warto, czy nie warto, to właśnie to jest taki przykład, który oczywiście też Łukasz będzie mógł sobie osobiście przedstawić każdemu, kto zechce z nim porozmawiać na naszym majowym zjeździe. Także tymczasem dziękuję Ci serdecznie, Łukasz.